Co warto podkreślić, w Argentynie punkty do klasyfikacji generalnej zdobywa się w każdym kolejnym wyścigu i tyle, ile zdobędziemy ich na torze, tyle dopiszemy do klasyfikacji generalnej, więc nie jest też tak, że dla Pawła ten wyścig jest nieistotny, na pewno będzie chciał go wygrać.
Matias Galdo zameldował nam się pod taśmą już chwilkę temu. Teraz widzimy, że pozostali trzej zawodnicy również pod tę taśmę nie podjeżdżają. Ale chyba mamy jakiś problem do Pawła Miesiąca. Trudno stwierdzić, o czym, o czym rozmawiają teraz w tym momencie kierownik startu i ten pan w żółto-białej czapeczce z Pawłem Miesiącem. Paweł Miesiąc widać, że...
No coś dziwnego na pewno nam się tutaj dzieje, coś tam próbują naszemu reprezentantowi tłumaczyć panowie, chyba jakby chcieli, żeby odjechał, no bo jednak tą taśmę tak podnoszą.
Mhm. Tak, pokazał.
No ciekawe bardzo, co się wydarzyło i, i dlaczego mamy do czynienia z taką sytuacją.
Paweł Miesiąc zdjął to zabezpieczenie z motocykla. Taśma jest znowu podniesiona do góry. Kierownik pokazuje, żeby Paweł Miesiąc odjechał od startu, ale dlaczego? Jakby co się stało w tym momencie?
No nie widzieliśmy tak, myślę, tego, co się, co się wydarzyło, ale widzimy, że Paweł Miesiąc o, bardzo chyba zdenerwowany.
Paweł Miesiąc... O! O! Zerwał taśmę, zostawił motocykl na pozycjach startowych, zerwał taśmę i teraz jest odprowadzany przez kogoś z osób funkcyjnych do, do parkingu. No dziwna sytuacja, ale nie potrafię zrozumieć, dlaczego, dlaczego Paweł Miesiąc powinien odjechać. Nie wiem, mam nadzieję, że zobaczymy na powtórkach, może coś... O, jeszcze ciekawiej się dzieje. Teraz Paweł Miesiąc zaczyna się przepychać dość mocno z tymi osobami, które próbują go odprowadzić do parkingu. Nie, no to, to jest, Piotrek, wykluczenie do końca zawodów. No takie akcje nie powinny tutaj przechodzić.
No bardzo dziwne zachowanie. Widać, że Paweł Miesiąc bardzo wzburzony, zaczął się tu mocno awanturować. Pytanie, jaka jest przyczyna tego całego zamieszania, no bo z tego, co my widzieliśmy, Paweł po prostu podjechał pod taśmę. Nie wiem, czy Paweł nie, nie zrobił tego przez murawę, wiesz, tak mi się w pewnym momencie wydawało, że, że podjeżdżał gdzieś tam przez środek toru.
Nie wiem, może minut minął, ale
Może to jest w Argentynie w jakikolwiek sposób zabronione i za to został z tego wyścigu wykluczony. No ale ciężko znaleźć jakby przyczynę całego tego zamieszania.
mamy powtórkę.
Widzieliśmy, o widzisz, teraz przejeżdża Paweł Miesiąc.
Tak, Paweł Miesiąc wyjeżdża, tak.
przez murawę i może to jest powód, dla którego całe to zamieszanie wyniknęło.
Tak, przez, przez murawę.
No na pewno dziwna sytuacja, bo Paweł już ustawił się na tym polu startowym, gdzieś tam był proszony chyba o to, żeby odjechać, no tak jak się domyślaliśmy, bo jednak ta taśma była podnoszona i widać, że no nie był zbyt chętny do tego, żeby ten wyścig odpuścić, a później no to zachowanie widać, że się mocno Paweł Miesiąc zagotował.
Nie, no po...